Bracia Albertyni, którzy dzisiaj gościli na naszym uniwersytecie, to środowisko, które jest bardzo zaangażowane w pomoc mieszkańcom Ukrainy, szczególnie w Zaporożu, we Lwowie. Mają tam od lat swoje placówki. Mam tu na myśli stołówki, piekarnie i również miejsca, gdzie dzieci, młodzież spędzają czas wolny, więc wiedziałem, że ich stałe podróżowanie na Ukrainę, a zakupują konserwy w Krakowie i transportują w każdego miesiąca, nieraz dwa razy w miesiącu, aż do Zaporoża, co od granicy polskiej to jest ponad tysiąc kilometrów. Więc e, uważałem, że ich wsparcie w zakresie logistycznym dostarczania wszelkiego rodzaju pomocy jest niezbędne e, i najbardziej oczekiwane, bo na miejscu wiedzą, jakie potrzeby trzeba spełnić. Te działania, jakie podejmują, niektórzy mówią, że to jest kropla w morzu, ale ta kropla w morzu wiele dobra czyni i myślę, że również ich dalsze zaangażowanie będzie owocowało dużymi korzyściami w tym tak zwanym podejściu ewangelicznym do drugiego człowieka.
Przyjechaliśmy na KUL na zaproszenie księdza rektora, który zainteresował się, poznał dzięki biskupowi Janowi Sobile działalność Albertynów w Zaporożu. Zaporoże to duże miasto ukraińskie na, na wschodzie Ukrainy. Miasto liczy około dziewięćset tysięcy mieszkańców. Szczęśliwie przez, przez cały rok nie zostało zdobyte przez Rosjan. Rosjanie bardzo wcześnie doszli do, właściwie na rogatki miasta, zajęli elektrownię atomową oddaloną około pięćdziesiąt kilometrów od miasta. Nasi bracia pracują w Zaporożu od dwudziestu lat i działają tam no, po albertyńsku, czyli prowadzą schronisko dla bezdomnych i prowadzą taką otwartą kuchnię dla, dla ubogich miasta. Potrzeby, potrzeby tam naszych braci na rzecz potrzebujących bardzo wzrosły. Jak przed wojną przychodziło, tak jak mówię, sto, sto pięćdziesiąt osób, tak obecnie bracia codziennie mają przy kuchni tysiąc, tysiąc trzysta do tysiąc pięćset osób.
Na pewno lęk człowiek w jakiś sposób przeżywa. Pamiętam jeden z pierwszych wyjazdów w marcu jechaliśmy, I jakoś przyszła taka świadomość, bo była sytuacja trudna z paliwem, zaczyna nam brakować paliwa, tu jest stacja, gdzie nie sprzedają, tu nie sprzedają, my mamy mało paliwa, czy dojedziemy? I takie doświadczenie, że jedzie się w kierunku, gdzie coś się dzieje i nie ma świadomości, że człowiek, człowiek wróci. Mam w sobie dzięki łasce Bożej taką chęć, chęć po prostu bycia tam i jechania mimo tego lęku, który się, który się budzi, tej obawy czasami, która jest, ale jest też i taka wewnętrzna odwaga, że oddaję to wszystko Panu Bogu i, i niech się, niech Pan Bóg co będzie chciał, to zrobi i, i, i ja chcę Mu służyć jak, jak najlepiej i mam w sobie taką wewnętrzną siłę, że, że powinienem tam jechać i czasami tak się przepycham, żeby jechać <laughs> często.